Wykonawca rozpoczął pierwszy odcinek prac związanych z remontem ulicy Turystycznej. Na odcinku nieutwardzonym rozpoczęło się korytowanie. Wykonawca właśnie układa krawężniki i podbudowę. W kolejnym etapie wykonawca wykona frezowanie nawierzchni asfaltowej. Będzie ułożona warstwa wiążąca, warstwa ścieralna i ułożenie nowych krawężników. Prace te związane z realizacją tej inwestycji mają potrwać do końca września tego roku. Wykonawcą tego zadania jest Zakład Usług Komunalnych z Nakła nad Notecią. Na to zadanie uzyskaliśmy dofinansowanie Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w pięćdziesięciu procentach, a zadanie opiewa na kwotę pół miliona złotych.
Już teraz gołym okiem widać, że no, powoduje to pewne utrudnienia w poruszaniu się tą um, ulicą. Czy tak samo będzie na tym dłuższym odcinku, czy tylko tutaj?
Ten odcinek, który teraz widzimy za moimi plecami, jest całkowicie zamknięty ze strefy ruchu. A drugi odcinek, oczywiście opracowana jest organizacja ruchu, więc w drugim odcinku będzie ten ruch odbywał się wahadłowo. Będą oczywiście utrudnienia w dojazdach do posesji, ale tak jak już tutaj wspominałam, będzie to tylko nakładka bez samej podbudowy, czyli bez takich istotnych i dużych prac modernizacyjnych, więc te prace myślę, że potrwają szybko.